Cześć, witajcie na moim kanale. Darz złom wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj pokrótce o tym, co się udało w sobotę wyrwać z tych komputerów ze złomu. Jak mogliście na moim szorcie zauważyć, tam puściłem shorta ze złomu, byłem sobie rozkręcać komputerki. Część z tych, co tutaj widzicie, już była luzem wydłubana tam przez chłopaków ze złomu, z kupy złomu. One takie były luźne, a część była wykręcona z komputerów, ale to nam wszystko na mnie czekało. Ale zanim o tym, słuchajcie, dzisiaj niedziela, troszkę wolnego było, więc Marcin się wziął za porządki w warsztacie, bo ja nie wiem, czy wy tak też macie, kuźwa, ale jak ja rozbiorę jakaś elektronika, coś, płytki wrzucam do skrzynki, mówię, skrzynka się napełni, wyniosę do magazynku z elektroniką, czyli na stryszek. No ale tych skrzynek to już kuźwa się nazbierało, powiem wam, kilkanaście i skrzynek, skrzyneczek z tą elektroniką i to mi tutaj zaczęło zawadzać, więc mówię, wypierdzielam z tym dzisiaj do magazynku. Słuchajcie, i taki trochę szaszoru mi się narobiło, bo mi się nazbierało tutaj, słuchajcie, kupę tego, patrzcie, jeszcze cały czas jeszcze elektronika komputerowa jeszcze cały czas. Tylko kuźwa dorzucam do tej kupy, tylko dorzucam tu to, co udało się ze złomu przywieźć wczoraj, a tu tylko dorzucam, tylko dorzucam i czeka na swoją kolej. Patrzcie, tu jeszcze regały ze złomu czekają na skręcenie, słuchajcie. Tu już się za puszki pomału muszę wziąć, bo w magazynku drugim puszkowym kuźwa się tego nazbierało, już nie mam gdzie tego pakować, muszę to pognieść, kurde, wszystko. Słuchajcie, to co już pogniotłem dwa takie wory, a to co tu widać, to jest może 1/10 tego, co czeka na pogniecenie, słuchajcie. Tu mam taki szaszor, słuchajcie, tyle rozbiórkowych rzeczy. Patrzcie, tam wszystko miedź do wyciągnięcia, kurde. Kable, dwie skrzynie, a to jest tylko w tym warsztacie, a jeszcze w Blaszaku mam chyba takie dwie skrzynie. O, pokażę wam coś. O, to mi się trafiło przed czy po długim weekendzie? Przed długim weekendem. To i cała przyczepka takiego złomu z demontażu, tam jakieś profile aluminiowe z kabiny, jakieś rury hydrauliczne powycinane, powypierdzielane i słuchajcie, dostałem to za najlepszą cenę, jaka może być, czyli dostałem to za darmo. Mam nadzieję, że to nie takie jak u Flaminga na nie, bo to ciężkie. Jak u Flaminga na filmie, plastiki. Normalne bateryjki, słuchajcie, chyba 16 ich tu jest, czy 14 chyba. Do tego jakieś zawory tam są i tak dalej, także będzie troszkę pobiału.
Tu jakaś rozpizgana wieża. To przywiozłem sobie, ten transformator był, to już wykręciłem, to sobie tam z przoku przywiozłem któregoś dnia. Co jeszcze przywiozłem? A, tu jakąś tablicę ze starymi porcelankami, jakieś tam pierdoły, słuchajcie, no czeka tego trochę, tu jeszcze elektronika. Tu sobie zbieram taką, co ewentualnie można jakieś złotko wydziubać, bo tu są piny półzłocone. Pokażę wam jeszcze coś, słuchajcie. Dzisiaj tak spojrzałem, to gdzieś tam leżało zagrzebane. Patrzcie, to chyba procesorek slotowy. Jeżeli się nie mylę, to mnie... Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie, słuchajcie, tu rocznik jest 8.2 Intel. No to już dziadziuś chyba będzie. Dobrze widzę, 8.2, no tak to wygląda 8.2 albo Intel 0.2. Cholera wie, no ale jak 8.2 to staruszek. Także jest tego trochę, powiem wam, o tu następna skrzynka elektroniki się już zbiera. Powiem wam wariactwo. Jakieś tostery na rozbiórkę, czajniki jakieś, słuchajcie. Tu jedna pralka, dwie czekają na zewnątrz, trzecia jest jeszcze do przywiezienia, jeszcze zmywarka czeka na zewnątrz. Tu jakieś sprzęty do rozbiórki typu wiertarki, jakaś sokowirówka tam gdzieś jest, chyba jakieś patelnie aluminium do odzyskania, także napierdzieliło mi się tego trochę, słuchajcie. No i przejdziemy do tej elektroniki, którą w sobotę wyrwałem. Może zaczniemy o troszkę procesorków było, trochę ramu, aczkolwiek nie za dużo, powiem wam, na tyle komputerów, jak dobrze liczyłem, to ich było chyba 18 albo 19. Kart całkiem mało, słuchajcie. To są wszystkie karty, które tam były. Tyle z tego. Parę sztuk twardzieli. No i teraz lecimy płytki. Tu taka 2 BGA. Tu mamy z jednym BGA. Jedna sztuka. Coś takiego. Druga sztuka. Trzecia sztuka. Czwarta sztuka. Nic szczególnego. No i tu mamy resztę wszystko bez, słuchajcie, bez BGA.
To. To. Jak wam już wielokrotnie wspominałem, te komputery są odkładane dla mnie. Także proszę się nie dziwić, że to jednorazowo tyle, bo one na mnie po prostu czekają. Ja sobie tam je rozkręcam później. No i to wszystko, słuchajcie. I to się udało w sobotę wydziubać. Znowu na kubkę przybędzie. Tylko nie wiem gdzie. <laughs> Dobra, jeszcze wam kiedyś pokazywałem takie rozłączniki, przywiozłem ze złomu. Wziąłem sobie dwa, żeby sprawdzić, co tam jest w nich grane. Zaraz sobie tutaj coś ogarniemy. O, tak to wygląda. No i sobie już jeden rozkręciłem, ten jest jeszcze do rozkręcenia. Tutaj szału nie ma, słuchajcie, bo na tych kowadełkach są groszki. To jest właśnie z tych kowadełek, co mi odprysk strzelił. Tam na moim jednym filmie możecie sobie zobaczyć. I tutaj tego nie ma szału, bo tu wychodzi kilogram miedzi, gówno stali praktycznie i 4 gramy groszków z tych 6 sztuk, które tu są. To tylko 4 gramy wydało. Tak to wygląda. Także cóż, wszystkiego dobrego, darz złom wszystkim. Do następnego. Pozdrowionka.